Okej, witam was bardzo serdecznie, Maciek Makuła z tej strony. No i w tym momencie będzie po prostu rozwiązanie konkursu, chociaż jeszcze podtrzymam was parę minut w niepewności i pokażę wam, ja strasznie jakoś wychodzi na to, że promuję tę grę, ale to jest naprawdę multiplayerowe odkrycie tego roku.
Please log in.
I tutaj pokażę wam zaraz dlaczego, jeśli gra się zaloguje, mam jakieś problemy z netem ostatnio i coś mi przerywa połączenie.
Thank you.
Okej, w każdym razie sprawa wygląda tak, że jak powiedziałem, tury toczą się cały czas, możemy sobie je zostawić na potem. E, nikt, nie, nikt nas nie zmusza do siedzenia bez przerwy nad grą. Jak widzicie, mam tutaj całe, całe mnóstwo rozpoczętych gier i po prostu wybieram sobie tą, e, gdzie przeciwnik wykonał ruch, wgrywam. To chyba będzie jakaś faza początkowa, więc rozpoczęcia są ciekawe. Dobry gość, nie taki dobry, trzynaście na dziewięć K D ratio. O, i gra stawia nas przed bardzo ciekawymi sytuacjami. Na przykład tutaj moje biedne zielone ludki muszą zmierzyć się z taką oto sytuacją, gdzie zaczynają bardzo blisko przeciwników. Więc w ogóle wychodzi jednak, że to ja mam przewagę, chociaż nie do końca, bo jak widzicie, gość z bazuką pewnie zdąży wypalić w kierunku mojego kolesia, zanim ten obstawi teren. No trzeba pomyśleć, co tu poświęcić, więc zacznijmy od takiego chaosu gościem z bazuką i walniemy w tę ścianę, co pewnie zmusi naszego gościa, tego gościa ze strzelbą do ucieczki. O, a jak nie, to się rozpaćka. Eee, więc cóż, wystrzelił i każe mu pogalopować w tę stronę. Mogę sobie też sprawdzić, jak potoczą się losy gry, kiedy przeciwnik podejmie zadania, które ja to sobie wymyślę. Załóżmy, że przeciwnik jednak się odsunie. Czy zdąży się w ogóle odsunąć? Jak widzicie, bez problemu. Gość ze strzelbą nie ma problemu z ucieczką przed tym pociskiem. Może też w sumie niewykluczone też, że zdąży wejść w ogóle i zjeść mojego gościa w środku. Jeśli by mu tutaj kazać olać na chwileczkę celowanie, może zrobić go w ogóle jakiś... Nie, ten ruch jest bez sensu, więc zrobimy tak, że każemy mu uciekać potem tutaj, bo jedyną drogą taką logiczną dla gościa ze strzelbą jest ucieczka na zewnątrz. W środku może się to skończyć niewesoło dla niego. O! Tym samym mój koleś będzie kryty. No nie do końca kryty, bo tu jest zły człowiek z wyrzutnią rakiet wroga, który również może przywalić. Najszybciej wyceluje w tę ścianę, więc się rozpaćka tak. Nie będzie raczej strzelał tutaj, bo to będzie samobójstwo. Więc wykorzystamy to i wyjdziemy kolesiem moim e, ze strzelbą. Przywitać go wesoło. Niestety zdąży zabić mojego. No ale cóż, coś za coś. Co najgorsze, zostaną nam najbardziej wartościowe jednostki, czyli koleś z, kolesie z karabinami. No, no trudno się mówi. Dlatego mojego każe, mojemu każe się wystawić tutaj. Będzie obstawiał teren i póki co stulić buziaczka, nic nie robić, podążać, do, zająć miejsce za tym A właśnie, tu chciałem, żeby zajął miejsce, nic tu nie robił. O, w tenże sposób. Coś mi tutaj mimo wszystko nie wychodzi, bo goście dwa razy... A, dałem mu celowanie, źle, źle, źle. Nie engage, tylko continue on site. O. Nie podejmie żadnej akcji, po prostu zajmie pozycję, dzięki czemu teraz będzie mógł sobie spokojnie ostrzelać tego pajaca. To jeśli potoczy się zgodnie z moją myślą taktyczną. No i teraz mogę sobie sprawdzić, co tak naprawdę się dzieje. Tu w ogóle w prawym górnym rogu widzicie, że przeciwnik jest w innej grze. Bardzo... No wszystko jest klarowne. Trochę tutaj szwankuje czat i takie rzeczy, to nie jest Blizzard ani inna wielka korporacja. Ale mimo wszystko w tej grze mało się gada, przynajmniej do tej pory.
System primed.
Okej. No i wysyłam dane na serwer. Okazało się, że przeciwnik wykonał już ruch, co zresztą jest oczywiste, bo mam tutaj grę podświetloną. Zobaczmy, jak to rozpoczęcie zostanie rozstrzygnięte.
Hostile down. Neutralized.
Więc no jestem odrobinę w dupie, że tak powiem, niestety.
Unit down.
Gość z wyrzutnią rakiet mógł lepiej uciec, a tak został sprzątnięty przez tego złego człowieka, który prawdopodobnie przyszedł tutaj. No i teraz nie pozostaje mi nic innego jak, nie wiem, gdzieś tu się jeszcze pałęta gość ze strzelbą, który pewnie poszedł do swojego kolegi. Ogólnie skopałem, nie wyszło tak dobrze jak chciałem. Hmm, niestety. Nie wiem, gdzie się podziewa gość w ogóle ze strzelbą. Pewnie wbiegł tutaj, pewnie pobiegł tam. Każemy mu kampić po prostu.
System primed.
Jedną rundę mogę starcić, stracić na kampienie. No i tyle. Teraz sobie rozstrzygnąłem, e, czy podjąłem decyzję i mogę spokojnie wrócić do menu, sprawdzić kolejną grę i tak dalej. No dobrze, wyniki. Okej, konkurs wygrał użytkownik, który ukrywa się pod ksywką Siguni. Nie wiem, czy to jakoś uzasadniać, bo jak wiecie, te konkursy to jest trochę loteria, ale on tam pisał o Wormsach na Amigę. Dużo osób pisało o Wormsach, natomiast Wormsy na Amigę są takimi moimi ulubionymi Wormsami, więc czemu miałby nie wygrać? No więc cóż, skontaktuję się jakoś z tobą, gratulacje. No i to chyba wszystko. Jeszcze na koniec pokażę wam jedną z fajnych akcji, tak by was zajawić na tę grę, która dzisiaj jest jeszcze taniej do kupienia. Jak macie kogoś do grania, nie wiem, znajomego, brata, psa, mądre zwi- czy inne mądre zwierzątko, dziewczynę, e, to w takim razie gorąco was zachęcam, za dwie dyszki można sobie ją kupić na Steamie. No ale nic na siłę, jak wam się nie podoba, to nie, nie ma sensu. Według mnie, jak mówię, to jest cudeńko, więc by to uzasadnić, pokażę wam jedną świetną akcję, która się tutaj rozegrała. Więc cóż, zatrzymajmy się na chwilę nad moim przeciwnikiem, który okazał się strasznym pechowcem. Jak widzicie, ma statystyki pięć wygranych do dwudziestu czterech przegranych. No i ta e, potyczka doskonale pokazuje, jakiego wielkie, jak wielkiego ma pecha. To jest coś pewnie jakaś siła wyższa. Więc zaczęło się, uwaga, uwaga, od starcia gości ze strzelbami. To jest tutaj ten okrąg, to są ci panowie, nie wiem jak to może jakoś na filmiku potem podkreślę, żeby to było widać. Ale zaraz zobaczcie, pierwsza wymiana ognia i mój zielony poległ.
Down.
Na szczęście szybko zemścił się na nim mój gentleman z karabinem maszynowym. I teraz jest zabawna sytuacja. W tej grze nie widzimy niestety siebie, jeśli nie widzą tego nasi ludzie, więc nie wiedziałem, że za panem z karabinem maszynowym skrada się jednostka z granatnikiem. Więc było tutaj takie zabawne zakradanie się. On czaił się, podchodził, polował na tutaj wroga. Tymczasem niestety głupio go straciłem. Nie widziałem cały czas pana z granatnikiem, no i pan, mój, mój kolega się rozpaćkał.
Down.
I teraz byłem w beznadziejnej sytuacji, bo przeciwnik miał, zostawili mu dwie jednostki, w tym ta najbardziej wszechstronna, czyli e, człowiek z karabinem maszynowym. Ja zostałem z granatnikiem, który jest raz, że zawsze zdradza swoją pozycję, bo gra podaje nam, e, skąd został wystrzelony pocisk, nawet jak nie widzimy tego gościa. No a dwa, że po prostu, no dwóch na jednego. I stało się coś niesamowitego. Tutaj jest <laughs> pojedynek jak w Quake'u dosłownie, starcie na granatniki, które wygrał mój człowiek. Spójrzcie tylko na to, niesamowitym fuksem.
Hostile neutralized.
I tutaj stało, i tutaj końcówka, która jest po prostu przypieczętowaniem tego, co mówiłem, czyli niezwykłego szczęścia. Strzeliłem na ślepo z granatnika. Patrzcie, jak się skrada, ładnie obstawia teren. I to go zarąbało.
Hostile neutralized.
Więc wow, takie fajne akcje odchodzą w tejże grze. Gorąco wam jeszcze raz polecam. Cześć!